Spektakl w reżyserii Tomasza Gawrona pod tytułem Pikantni. To komedia obyczajowa opowiadająca historię dwóch znudzonych sobą par małżeńskich, które w poszukiwaniu wrażeń postanawiają urządzić wspólne, intymne spotkanie.
Początkujący swingersi, które po raz pierwszy chcą spróbować tego nowego wydarzenia, nowej pikanterii w ich, w ich życiu, zapraszają parę już swingersów, no i różne rzeczy się wydarzają. Przygotowywaliśmy się, że tak powiem, dla widza powiedzmy trzydzieści czterdzieści, jakby żeby w to uderzyć, bo uważaliśmy, że nie ma dla, dla tych młodszych widzów, a w zasadzie już, już dorosłych, jakichś fajnych spektakli, które ich nie oburzą, nie, nie będą miały tutaj jakiegoś nie wiadomo jakiego echa, ale przychodzą również dojrzalsi, że tak to nazwę ładnie, i też się świetnie bawią i też wychodzą naprawdę zadowoleni, dlatego myślę, że komedia jest dla każdego. Tylko od osiemnastego roku życia oczywiście, bo jest to dosyć pikanterii.
W rolach głównych wystąpiły między innymi Barbara Kurdej-Szatan i Anna Mucha.
A może ja porozmawiam z pańską żoną? Może mnie lepiej zrozumie niż pana.
Wątpię, ale jeżeli wolno mi panią zostawić na chwilę samą, to porozmawiam z nią. I proszę się rozgościć.
Bilety rezerwuj online na w w w kropka polskie premiery kropka co kropka U K.